W dzisiejszym odcinku.
Co on zrobił? Boże! Boże, trzymaj się! Trzy... <laughs> Nie, nie, nie! Ej, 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 ej! A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szuki, a dzisiaj zagramy w beamng Drive. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli do pokonania oto taki niebezpieczny most. Jak widzicie, nie ma tu nigdzie barierek, dlatego pokonanie jego nie będzie takie proste. Ale oczywiście, aby zaliczyć przejazd tego oto obiektu, musimy dojechać prosto do naszej... E, nie trafiłem. Do naszej mety. Jak widzicie, mamy już kibiców, którzy są naprawdę zadowoleni i są gotowi, aby pogratulować e, tym osobom, które dadzą radę przejechać tędy. No ale nieważne. Ej, ej, zaraz, zaraz. Ej, ej, ej. <laughs> Ej, zbagowały mi się postacie. Stefany się zbagowały. No dobra, Stefany niech stoją i klaszczą, a ja powoli będę zaczynać. Jak widzicie, mamy też tutaj Stefany, które będą, będą, będą jechać razem z tymi B M W, które są z tyłu. No ale, ale zobaczmy, czy w ogóle, czy w ogóle dojadą do końca, czy w ogóle dojadą do mety. Yy, no dobra, odpalam i, i jadę. Ty patrzcie! Ej, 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 co jest? Czemu, czemu oni nie jadą? O kurde, o kurde jadą, o kurde jadą! Dobra, je, niech jadą za mną, niech jadą po prostu za mną. A ja spróbuję przedostać się przez ten oto most zwodzony i przy okazji się nie zabić. Dobra, ej, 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 udaje się! Udaje się, a jak pozostali? <laughs> Oj, oj, oni tam mają jakieś większe problemy. Ja mam nadzieję, że dojadę. Ej, ej, czy ja ominąłem, czy ja ominąłem linię, linię mety? Naprawdę?
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Czekajcie, cofnę się, żeby mi, żeby mi pogratulowali moi widzowie. O. <laughs> Co ja w ogóle tu robię? Maluch, gdzie ty jedziesz? O, maluch, postaraj się dojechać tam, gdzie jest linia mety. Please, please, zrób to dla mnie.
Please! Please!
Dobra, próbujemy jeszcze raz. Maluch, dojedziesz, dojedziesz. Masz w sobie tyle mocy, że dasz radę. Boże, jaki on jest... Czemu on jest w ogóle tak dobity? Czy on ma mocniejszy... Dobra, zobaczmy, czy on ma mocniejszy w ogóle tył na... Nie! Nie zablokowałem się w drzewie, serio? No dobra, powiedzmy, że to zaliczamy, dlatego że kibice gratulują, ale maluchowi, y, maluch, maluch nie trafił w metę. W ogóle, przepraszam bardzo, co on tu robi? I co mu się stało? <laughs> A co tym się stało? Dobra, zobaczmy powtórkę. Dzień doberek, wjeżdżają, wjeżdżają po kolei i co tu się wydarzyło? Chyba nie wszyscy, nie wszyscy mieli tyle szczęścia, jak widzimy. <laughs> <laughs> Co tu się dzieje? Okej, okej, już wszystko widzę, już wszystko widzę, co im się stało. Ale... O, no, ten, ten jeszcze próbuje, próbuje jechać w ogóle, zobaczcie. Próbuje jechać do swoich, do swoich braci, a ten po prostu daje, mimo że jego koła nie dosięgają do, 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 do nawierzchni, to, to próbuje jechać do przodu. No cóż, czasami, czasami tak bywa. Boże, ale nakurzył tutaj. Tutaj naszym też za dobrze jakoś nie szło. Ale dlaczego maluch tak się... Coś mu się stało z zawieszeniem, że on tak nisko, tak nisko stanął. Zobaczmy powtórkę jeszcze raz tylko, bo ja chcę zobaczyć jak maluch, co tu, co mu się stało? A, chyba te, te uderzenie, tak, zobaczcie jak, jak koła mu się wygięły. Tak, czyli, czyli maluch stracił, stracił po prostu moc przez to, że jego zawieszenie na tył napęd nie działało. Ej, ej, a co się stało z drugim Stefanem? A, jest, jest w środku, jest w środku, dobra, nieważne. Okej, teraz spróbujmy zobaczyć tą kolumnę y, S U V-ów Audi. Dlatego, że było już B M W, to nawet nie, dzisiaj, dzisiaj sobie odpuszczę B M W, bo jest praktycznie co odcinek. A spróbujemy takie oto Audi, żeby zobaczyć, czy one sobie dadzą radę. No, spróbujmy, aby cała grupa przejechała, co wy na to? Tylko mam nadzieję, że y, nie zaatakują mnie, bo wezmę, wezmę teraz opcję goń mnie po prostu. Dobra, jedziemy razem. Boże, ale oni mnie... Ale oni się powybijali! Ej, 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 ale chyba... Boże, co oni tu narobili? Ile kurzu! Ile kurzu! No jedź, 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 jedź! Dojedziesz do końca, a w ogóle, czy my w ogóle zaczepiliśmy o most zwodzony? <laughs> Oni wjeżdżają we mnie po prostu. Dobra, zobaczmy, zobaczmy powtóreczkę po prostu. Zobaczmy powtóreczkę. Dzień doberek. Zjeżdżali z tej oto, z tej oto górki i mieli przejechać bezpiecznie i wolno przede wszystkim. Ale chyba nie zrozumieli, o co mi chodziło, dlatego że zaczęli rozpędzać moje auto po prostu i wszyscy zaczęli skakać po prostu. Ale nie! Zaczepił, zaczepił o most zwodzony, czyli można, można im to zaliczyć, tak jakby? Możemy im to zaliczyć, ale zobaczcie, ile tu kurzu i ile rozwalonych samochodów swoją drogą. No dobra, no tak, to był, to był młyn po prostu. To był mocny młyn. <laughs> O Boże, o Boże, jak to wyglądało. Ale jak widzicie, kibicom się podoba. Mam nadzieję, że wam też. No dobra, chciałbym wam teraz pokazać e, Hyundai'a Casper, ale dokładnie jego całą fabrykę. Jak widzicie, wynająłem różne kolory tych samochodów. <laughs> Dokładnie, więc wyglądają bardzo interesująco, ale zobaczymy, jak się zmieszczą na tym oto wąskim moście. Więc y, za, za, zaproponowałbym im jechać, jechać za mną. Wszyscy zaczęli mnie gonić, okej, okej, wszyscy ruszyli jak jeden mąż. Dobra, dobra. Rozpoczynamy. Ja sobie spowolnię od razu tempo. Tak, bo ja chcę mieć pełną kontrolę teraz, żeby oni mi nie wjechali nie wiadomo jak, tylko żebyśmy dali radę jakkolwiek wjechać. Trzeba troszeczkę zwolnić.
żeby na pewno najechać na most i zobaczyć, jak tamci sobie poradzą, a tamci... O kurczę, jaka chmara ich tutaj jest. A, a gdzie pozostali? Halo, halo, gdzie pozostali są? No ale nieważne, dobra, próbujemy... Próbujemy zmieścić się na moście, ale oni nam chyba na to nie pozwolą. Oj, chyba nie. No nie wierzę. Spadłem! No nie, no nie, no nie. O ojeju, jak to wyglądało? Co jest? Ej, a gdzie pozostali? Co, co się stało? Czy tamci się poblokowali jakoś dziwnie? O! Odblokowałem tego i ten się zablokował. Jakoś dziwnie jedzie. Oni, oni mają chyba ze sobą jakiś problem dziwny. Dosłownie. <laughs> Ej, spróbuję im pomóc. Znaczy, nie wiem, czy to jest pomoc jakaś, ale spróbuję im, spróbuję im jakoś pomóc. Co, co on robi? A, bo oni chyba teraz próbują wjechać, oni chyba chcą wjechać tutaj i niekoniecznie są, chcą spadać. No cóż, no dobra, to, to lecimy dalej. Ale w sumie jeszcze zanim polecimy dalej, zobaczmy, jak to fajnie wyglądało. <laughs> No dosłownie, no dosłownie. <laughs> O, o Jezu, rozwaliło się, rozwaliły się wszystkie. I, i co ja teraz powiem dla ubezpieczyciela? Masakra jakaś. No dobrze, zobaczmy, co powiemy na tą wielką wywrotkę. Czy tą wielką wywrotką dam radę sobie dojechać, dojechać na miejsce? No zobaczymy. Ja nawet specjalnie będę jechał troszeczkę wolniej, aby na pewno nic mi się nie stało i zobaczmy, jak mi to wyjdzie. Ej, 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 trzymaj się spokojnie, spokojnie wywrotka. Boże, Boże, trzymaj się! Trzy... <laughs> Nie, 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 prze... nie przechylaj się za mocno. Spokojnie, spokojnie. <laughs> Boże, zobaczcie, co ja tu robię. Dobra, ale chyba dam radę. O, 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 tracimy przyczepność. Dobra, dajesz, dajesz wywrotka. Próbuj, próbuj swoich sił, dojedziesz tam, proszę cię, dojedź tam. Dobra. Nie, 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 nie. Nie spadaj, nie spadaj, zabraniam ci spadać. <laughs> O nie, zaczepiła się troszeczkę. No to ci chociaż pomogę trochę, wywrotka, co? <laughs> Ej, ej. No, próbuję ci pomóc, pomóc. O, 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 o nie. Oj, biedna, biedna wywroteczka. Masakra, co się z nią stało? No ale dobrze, mamy, mamy czołgi teraz. No dobrze, coś cięższego teraz trzeba zobaczyć, więc od razu dajemy im opcję... Goń mnie. Dobra, ruszyli, ruszyli. Ruszyli w moją stronę. Nie wiem, czy to się dosyć dobrze uda, ale zo- zoba- zobacz! On mnie! Co on zrobił? Nie! Nie! I rozwalił wszystko! Wszystko zniszczył! Widzieliście, jak mi wjechał swoją lufą W mój zadek? Yy, nieważne. Nie wiem dlaczego, ale zniszczył mój cały pomysł. Patrzcie, nie mogłem ich na początek zmusić, żeby pojechali za mną. Dosłownie nie mogłem ich zmusić. A nagle stwierdził sobie, że a nie, jednak go gonię. I drugi tak samo pomyślał. No i zobaczcie, ja sobie powoli zjeżdżałem tutaj. Powoli, chciałem fajnie zjechać, a on mnie po prostu staranował. No po prostu masakra jakaś. <laughs> Chociaż nie ukrywam, fajnie to wyglądało. <laughs> No dobrze widzowie, ja teraz postanowiłem, e, no bo skoro wszystkim samochodom tak łatwo szło, to teraz postanowiłem, żeby kibice nie byli zawiedzeni. <laughs> Dokładnie, są teraz zamrożeni, żeby nie widzieli tego, co tu się, co tu się e, będzie chowało. Spróbuję zerwać ten most, zobaczę, czy w ogóle w tej grze da się zerwać ten most, bo nie ukrywajmy, samochodom zbyt łatwo szło dzisiaj, w dzisiejszej konkurencji, więc zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. No więc dobrze, e, już zaczęło lecieć. Ej! I nic się nie stało, widzieliście to? <laughs> No i dosłownie spadło sobie gdzieś tutaj, ale zobaczcie, ten most, no ten most jest po prostu niezniszczalny. No z tej perspektywy wyglądało to ciekawie, ale jeszcze ciekawiej wyglądało to z tej perspektywy. No zobaczcie, most sobie stoi. <laughs> I nic mu się nie stało, rozumiecie to? Nic a nic. No dobra, teraz czas na skrzynkę, która waży, waży bodajże tylko dwie tony. Więc mam nadzieję, że ten most tego nie wytrzyma. Przynajmniej nie wytrzyma tak łatwo. Tak jak, e, tak jak kowadło wytrzymało. No dobra, zobaczmy, jak sobie zlatuje. A zlatuje dosyć szybko. No dobra, dobra, dobra. Czy ja nie trafiłem? Serio? Oj, chyba wyjdzie, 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 wyjdzie. Nie no, na serio? Dobra, przesunąłem to teraz dosyć daleko i, i chyba, chyba trafi. Chyba trafi? No nie, teraz w drugą <laughs> stronę za mocno. Okej, chyba, chyba już, chyba już. Spuszczam ją, spuszczam ją i mam nadzieję, że trafię jakimś cudem. O, o, co jest? Ona zaczepiła, ale dla mostu się nic nie stało dalej. Ej, a ciekawe, czy ja w ogóle z siłą woli mogę go zerwać. E, mam tutaj... Nie, ten most jest chyba nie do zniszczenia, zobaczcie. Oddaliłem się z, z taką wielką siłą, a on, a jemu się nic nie stało, zobaczcie. On jest dalej, dalej, dalej stoi po prostu. No ale słuchajcie widzowie, spojrzałem teraz na zegarek i niestety to już jest koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcineczek mimo wszystko wam się spodobał, mimo tego, że most okazał się niezniszczalny. Nic mu się nie dzieje, widzicie? Nic! Mogę nim ruszać i nic mu nie jest. To mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że mimo wszystko wam się spodobało. Jeżeli tak, no to, no to zostawiacie teraz łapeczkę w górę, zostawiacie też subika oraz y, napiszcie jakiś fajny komentarz, na przykład, że nienawidzisz takich mostów, które są niezniszczalne. E, wtedy przypnę ci serduszko. No to co? Trzymajcie się i cześć!